No i kochani, wreszcie na nie trafiłem, tylko tam chyba teraz ktoś jest, tak?
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Ale Damianuś, jak teraz będziesz nagrywał, to nie będzie słychać, co oni tam grają, czy śpiewają.
Witajcie, witajcie. Eee, no bo chcę podejść tam właśnie bliżej.
I co? Kupujesz? Wszystkie?
Co? Mogę podejść też?
Możesz.
No su...
Poczekaj.
Jaka to jest ulica?
Świętojańska.
Ile?
trzydzieści jeden.
Ej, słuchaj, też pokażemy, adres pokazał. O, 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 pokaż.
Ekran startowy.
No jest widać.
Widać. Teraz będziecie widzieli niebo, bo chcę wam...
Ale to trzeba, wiesz, cały czas kręcić, żeby to grało.
Nie. Aha.
Nie, nie, tylko tak.
Jaka to muzyka?
On myśli, że to, wiesz, wsadzisz mu tam tyle, podłączysz do prądu i będzie pyk, pyk.
Tomeczku, ale mam może, Tomeczku, odejdź, Tomek, odejdź, Tomek, odejdź na chwilkę.
To dziecko, ale co ty, co ty nagrywasz teraz?
Proszę, ale odejdź na chwilkę, proszę cię.
Ale
Siebie, siebie, żeby głos usłyszeć.
Aha, dobra.
Co to było? Zgadnijcie, a to?
Pieniądze.
Tego nie wiem, tego nie wiem, ale teraz tu spróbuję. O! No i co za dziewczyny jest? To można to kupić, jak to jest?
To co?
To się kupuje?
Tak, trzydzieści dziewięć złotych.
Ta?
Tak.
Bo ja to bym chyba chciał właśnie.
Harry'ego Pottera?
No, jest piękna. Tylko to trzeba sobie kręcić, czy jak to jest? Czy to, czy to tylko tu jest taka, taka jakby antrapa.
Nie wiem właśnie.
Tu też jest Harry Potter, tu też jest chyba. No fajne są. Także proszę bardzo, jak ktoś lubi pozytywki, to no dzisiaj może nie. Dzisiaj może nie, ale sobie kupię e, któregoś razu. Jeszcze jedno puszczę. Już idziemy. O! No i co to jest? Tak. To byłoby na tyle. Zapraszam.
Uważaj z tyłu.
Mhm.
Zatrzymaj nagrywanie.